Cześć, witam Was serdecznie w Inspiracjach września, troszeczkę spóźnionych z przyczyn technicznych, bo wygląda na to, że ten film muszę nagrać drugi raz. Pokażę Wam odrobinę dosłownie zakupów, chociaż mam wrażenie, że kilka dni temu, kiedy nagrywałam ten filmik, pokazywałam tutaj znacznie więcej rzeczy, ale zaraz wszystko się okaże, dlatego że inspiracje mamy w tym miesiącu troszeczkę modowe, troszeczkę mieszkaniowe, dekoracyjne, a niewiele bardzo niestety, ale może to i lepiej dla urozmaicenia, jest w tym miesiącu inspiracji kulinarnych. Zaczynając od urodowych, wspominałam już Wam w poprzednim filmie o tym, że rozpoczęłam walkę z przebarwieniami i pokazywałam Wam też mój sposób na maskowanie tych przebarwień, ale dla tych z Was właściwie sprawdzam bardziej nawet niż dla samej siebie, bo mi to tam już troszeczkę w sumie po tylu latach jest, przyzwyczaiłam się i obojętne, ale sprawdzam, czy można się tych przebarwień pozbyć i postanowiłam, że będę między innymi przygotowywać sama domowe kosmetyki, takie, które mają silny skład i skład, który ja sama sobie dobieram na podstawie tego, co wiem, że działa i co zostało sprawdzone przez inne internautki, więc do produkcji tych kosmetyków kupiłam sobie, to akurat jest prezent od mojego brata, czyli woda zdemineralizowana do produkcji domowego serum z witaminą C z kwasem askorbinowym i ten kwas askorbinowy już też Wam w poprzednim filmiku w inspiracjach sierpnia pokazywałam. A oprócz tego mam całą masę, to tylko jest część różnych kosmetyków kupionych akurat w Zrób Sobie Krem, ale też możecie w Biochemii Urody czy na mazidła.com takie różne półprodukty sobie nabyć i z tych półproduktów można przygotowywać w domu samodzielnie kosmetyki. To wcale nie jest trudne. Ja już też przygotowałam sobie jeden krem na bazie tych mocnych kwasów, a te kwasy tutaj naprawdę są silne, bo na przykład jest kwas mlekowy 80% albo kwas gdzieś tutaj też był glikolowy 70%, więc bardzo mocne takie składy i takie malutkie porcje kremu, jak tutaj możecie zobaczyć, sobie przygotowuję, przechowuję to w lodówce i naprawdę mocno ten krem działa. Już pierwsze efekty są od kilku dni stosowania, skóra się mocniej złuszcza. Zobaczymy, czy faktycznie z przebarwieniami sobie poradzi, a skład był inspirowany składem kremu Cosmelan, tego kremu podtrzymującego kurację, tą taką mocną, silną, za którą płaci się 1500-1800 zł w gabinecie kosmetycznym. No zobaczymy, czy mi taka właśnie domowa wystarczy, a jak nie, to będziemy coś próbować dalej. Także jeśli macie doświadczenie z usuwaniem przebarwień, z pozbywaniem się przebarwień na skórze, takich po hormonach, takich wieloletnich już naprawdę trwałych przebarwień, to dawajcie też mi znać, jak Wam szło i co się u Was sprawdzało. To się potem bardzo przyda. Odstawię to sobie tutaj, dlatego że tutaj mam z kolei odłożoną jeszcze koszulę.
No, żeby mi to wszystko teraz nie poleciało, nie wiadomo jak. A koszula jest koszulą w kratę. Koszula w kratę, bardzo długo właściwie szukałam dla siebie koszuli o kolorze, który będzie do tego typu urody pasował. Jakoś żadna mi nie leżała dobrze i nie podobała mi się sobie, ale w końcu wyprodukowano koszulę, która jest dla mnie i to jest koszula w kratkę niebieską. To jest koszula z H&M-u, ale też podobne kolory, tylko że w troszeczkę takich cieplejszych odcieniach. Możecie znaleźć w Bershce. A w Bershce jest troszeczkę droższa ta koszula, bo tam kosztuje około 100 zł, a ja za moją chyba zapłaciłam 69, ale właśnie takie ładne kolory niebiesko-szaro-beżowe z domieszką czerwieni tam znajdziecie. A z modowych rzeczy jeszcze bardzo fajna torebka. Kupować miałam torebkę na notebooka troszeczkę inną. Chciałam kupić sobie Dzikiego Józefa. Jedna z Was na Facebooku poleciła mi tę polską markę, która ma swoją siedzibę firma w Łodzi. I to jest taki rodzinny, nieduży interes, ale Dziki Józef nie miał modelu takiego, jak mi się podobał, z zamkiem w środku. Torby, które podobały mi się z zewnątrz, niestety były takie, że tutaj nie miały tego zamka i bałam się, że notebook, ja jestem pechowa i mi po prostu oczywiście gdzieś tam wyleci. Więc na Dawandzie znalazłam taką torebkę. Jest bardzo dużo na Dawandzie torebek sprowadzanych z Włoch, skórzanych i to są bardzo fajne torebki. Ta jest akurat z takiej sztywnej skóry, z zapięciem dosyć solidnym, z zamkiem w środku i z odpowiednimi przegródkami. Można też ją nosić na ramieniu, chociaż docelowo jest to torba do ręki. I na Dawandzie i również też na Allegro jest bardzo dużo takich toreb. To są czasem torby, które są inspirowane do bólu już jakimiś projektami znanych projektantów, a czasami po prostu są to jakieś modele, które po prostu są gdzieś szyte przez jakichś krawców, przez jakieś firmy i sprzedawane w niższych po prostu cenach. Taki model dystrybucji, że nie są dostępne gdzieś tam w sklepach sieciowych. Więc polecam, jeśli szukacie jakiejś takiej właśnie torebki, nie chcecie wydawać kilku tysięcy, nic Wam się nie podoba, to po prostu popatrzcie sobie po różnych aukcjach, po różnych też projektantach takich właśnie na mniejszą skalę, którzy na Dawandzie sprzedają i ręczę, że znajdziecie faktycznie coś fajnego dla siebie. Z mieszkaniowych z kolei teraz rzeczy przechodzą, coś jeszcze właściwie może uroda, bo kosmetycznie bardzo fajna szminka, mam teraz ją na sobie. Dostałam w prezencie od mojego brata i bratowej na urodziny. Ja mam problem z doborem szminek, dlatego że mam i duże oczy, i długie rzęsy jeszcze na dodatek, i duże usta, i duże zęby jasne, więc to wszystko do kompletu po prostu jak sobie usta na jakiś ciemniejszy kolor pomaluję, to wygląda, robi się z tego efekt klauna. I rzadko jest jakaś taka szminka, która jest na tyle ciemna, żeby faktycznie dawała jakiś taki trochę bardziej elegancki efekt, a jednocześnie na tyle wyglądająca w miarę niekrzykliwie, powiedzmy, żeby faktycznie tego efektu klauna nie było. I to jest szminka od MAC-a w kolorze Cosmo. Polecam Wam, dlatego że właśnie bardzo fajny, delikatny kolor.
No, trzyma się, powiedzmy, że średnio na ustach. Nie jest to jakaś super trwała szminka, ale jednocześnie też takich dużych ust, które łatwo wysychają, nie przesusza i to jest jej zaleta. I teraz przechodząc już do mieszkaniowych inspiracji, bo tych jest właściwie najwięcej. W najbliższym czasie mam nadzieję, że w końcu opublikujemy nakręconym wspólnie z Mariuszem filmik o tym, jak wieszamy obrazki, z taką instrukcją krótką, jak wieszać obrazki samodzielnie w domu. I filmik o tym, jak przygotowywać takie fajne postarzane deski z efektem postarzanym, z napisami. Ale jeszcze troszeczkę nam brakuje do tego, żeby dokończyć ten filmik, bo tam jedna rzecz nam nie wyszła. Natomiast ja pokazałam już ostatnio filmik, jak przemalowuje się różne dodatki, jaki jest efekt, kiedy chcecie po prostu odmienić niskim kosztem mieszkanie swoje. I to jest fajny produkt, którego użyłam, farby Beckers w próbniku. Dlatego, że malutkie kosztują złoty 50 do 2 zł, w zależności od tego, czy to jest farba kuchenna, czy to jest farba zwykła, pokojowa, sypialniana. Są dostępne, no niestety nie ma na przykład dostępnej w białym kolorze, są dostępne w jakichś takich kolorach pastelowych, zielonych, niebieskich, różowych, bordowych, jaśniejszych. Także możecie sobie sprawdzić tradycyjnie, jak wygląda taki kolor po prostu, kiedy chcecie pomalować ścianę, ale możecie też właśnie te mniejsze porcje wykorzystać do tego, żeby przemalować dodatki. Ja na przykład przemalowuję różne rzeczy w mieszkaniu, między innymi te podkładki, które tutaj najczęściej widzicie, są przemalowane, to są ikeowskie podkładki, które pomalowałam na biało i potem jeszcze lakierem bezbarwnym utrwaliłam. A cały ten tutaj skład, właściwie to korytko do malowania razem z tym malutkim wałeczkiem, to z kolei jest zapowiedź tego, że chcemy sobie troszeczkę odmienić naszą łazienkę. Też pokażę Wam, planuję nakręcić filmik, jak to zrobić niskim kosztem, żeby łazienka wyglądała trochę inaczej, ale żeby jednocześnie nie wydać na to dużo pieniędzy. I właśnie też między innymi w tym celu był wyjazd do Ikei, żeby kupić ramki, dlatego że będziemy wieszać w łazience obrazki. Zobaczymy, jak to wszystko nam się uda. Więc mamy zestaw takich ramek trzech kupiony w poziomie i chcemy powiesić z motywem jakimś wodnym. Ja mam trochę zdjęć z nurkowania, mamy jakieś zdjęcia różne z wakacji, z naszych licznych podróży, także jesteśmy na etapie wybierania, zobaczymy, co nam się wybrać uda. I w Ikei przy okazji jeszcze trochę jakichś takich rzeczy, które się czasem kończą, czasem po prostu wpadnie mi coś w oko i kupuję na przyszłość pod kątem tego, że może się przyda do filmów. Na przykład takie fajne serwetki ładne, pastelowe wróżyczki. Ja już taką podkładkę jedną też z Ikei mam, a to w ogóle jest też przemalowany, tak <laughs> a propos, stojak na serwetki, który był w kolorze po prostu litego, jasnego drewna, a jest przemalowany przeze mnie na biało. I serwetki jeszcze gdzieś mi się tu zapodziały, jedne kupiłam zwykłe beżowe, ale to już akurat nieistotne. To jest fajne, że te serwetki tam się zmieniają w zależności od tego, jak zmienia się moda i zmieniają się trendy, to wprowadzają nowe kolory. I teraz na przykład trendem jest kolor seledynowy, niebieski, fiolet i kupiłam sobie takie papilotki do babeczek. Zobaczymy, jak będą, to znaczy zobaczymy. No wiadomo, że będą ładnie wyglądać w dodatku, zwłaszcza te z niebieskim, bo niebieski ładnie kontrastuje z deserami.
I nowa wygarniaczka, bo stara wygarniaczka już niestety wyzionęła ducha. Najpierw się tu ułamała, a potem się jeszcze poharatała od wygarniania z blendera różnych rzeczy, także jest akurat w dobrej cenie są. W ogóle w Ikei są dobre ceny w porównaniu z galeriami różnymi handlowymi, gdzie są sklepy sieciowe z dekoracjami wnętrz. Tak samo ducha wyzionęło jakiś czas temu moje sitko, więc mam nowe sitko i bardzo fajne jest to ikeowskie, dlatego że tutaj ma zabezpieczenie, żeby ten drut nie wypadał. W poprzednim to nagminnie wypadało i ciężko to było włożyć. I też nie ma tutaj dodatkowej przedziałki, więc łatwo będzie czyścić. Jakby się jakaś wilgoć dostała, to w momencie, kiedy jest sitko z dwoma jakby tymi siatkami, to pomiędzy jak coś się dostanie, to już umarł w butach i się tego nie wyjmie, a tutaj jest o tyle fajnie, że to bardzo łatwo wyjąć będzie można. Także do muffinów nowe sitko jest, a oprócz tego zestaw takich miarek. Ja go właściwie kupiłam z myślą o tych kosmetykach, które będę robić, bo to są miarki o bardzo takich uniwersalnych objętościach. 1 ml, 5, 15 i setka. I z tych mniejszych oczywiście odpowiednio mnożąc można robić kolejne większe troszeczkę objętości. I to jest bardzo fajne, bo to jest na jednym kółku, więc takiej ofermie jak ja, która ciągle coś gubi, jeśli zginie, to całość, a nie pojedyncze sztuki. No mam nadzieję, że posłużą długo i że produkty odmierzać będą do kosmetyków <laughs> sprawnie i nie tylko do kosmetyków. Szklanki. Miałam jedną, dokupiłam drugą, złoty 79. Nie wiem, jak oni zarabiają na tych szklankach, bo to są naprawdę solidne, porządne szklanki i tak samo takie zwykłe stołowe szklanki, ładne, rozszerzane. Ja żałuję, że kupiłam zapas całej musztardy, która ma szklanki, które można wykorzystać, bo wyszło na to, że w sumie zapłaciłam więcej niż za takie szklanki ikowskie bym zapłaciła, bo złoty 59 kosztuje jedna szklanka z takich ładnych, rozszerzanych delikatnie ku górze. One tak trochę przypominają te szklanki Bacardi, które można spotkać w barach z takiego grubego szkła, także polecam serdecznie, jak ktoś chce kupować szklanki, właśnie wizytę w Ikei i obejrzenie, jak one wyglądają. I ostatnia rzecz, inspiracja. Pokazywałam Wam już to na Instagramie, pokazywałam na Snapchacie też, mój Snapchat dorota.in, że można sobie takie rzeczy fajne jak kombucha, jak grzybek tybetański i jak kefir wodny w domu hodować. Więc śledźcie mnie, bo będę pokazywać, jak to wszystko przygotować, a nie jest to wcale trudne, trzeba sobie na Allegro po prostu tylko takie startowe produkty kupić i można potem samemu rozpocząć hodowlę w domu. A smak tej kombuczy jest rewelacyjny, bo to smakuje troszeczkę jak cydr, ma zapach delikatny, taki niektórzy mówią, że drożdżowy, bo to jest napój, który fermentuje na herbacie.
Także to są moje inspiracje z miejsc jeszcze odwiedzonych. Nie mam niestety nagranego żadnego filmiku ani zrobionego zdjęcia, gdzieś to wszystko umknęło, ale fajne miejsca żeśmy odwiedzili. Odwiedziliśmy we Wrocławiu Szynkarnię i to jest miejsce, gdzie można jeść bardzo smaczne podpłomyki i generalnie tam są produkty, które oni kupują do przygotowywania swoich potraw czy koktajli, napojów. To są produkty lokalne, regionalne z Dolnego Śląska od sprawdzonych dostawców. Więc naprawdę i te podpłomyki też same pieką na różnych porządnych mąkach, więc warto tam iść i spróbować tego. I też fajnym miejscem przez nas odwiedzonym była Machina Organika, ale byliśmy akurat obydwoje wtedy, znaczy ja już byłam ledwo co po, a Mariusz zaczął swój post warzywno-owocowy, o którym też już część z Was pewnie słyszała, bo wspominałam i przygotowałam filmik. I po prostu stwierdziliśmy, że musimy tam pójść wtedy, kiedy już na tym poście nie będziemy, kiedy będziemy mogli sobie pozwolić na coś więcej niż tylko zwykły koktajl, a miejsce jest przyjemne, dlatego że jest taką i restauracją, i takim właściwie też jakby barem do posiedzenia. Można na takich parapetach przy oknach, na poduchach sobie też się rozgościć. Jest przyjemny wystrój i no naprawdę takie też fajne, przemyślane menu z porządnie wyselekcjonowanych, tak przynajmniej twierdzą, produktów. Także jeśli ktoś z Was był w tych miejscach, to dawajcie znać jak wrażenia. My jeszcze tam wrócimy na pewno właśnie jak już Mariuszowi się skończy dieta. I moi drodzy, z inspiracji właściwie tego miesiąca to tak na szybko wszystko. Mam nadzieję, że zakupy Wam się podobają. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie właśnie tych wszystkich remontów i innych spraw związanych z dekoracjami czy z tymi produktami, które tu pokazywałam, to dawajcie znać. Jak coś fajnego Wy wypatrzyliście, to też jakąś okazję, to też podzielcie się informacją w komentarzach. I zapraszam Was serdecznie po kolejne filmy. W tym miesiącu będzie sporo przepisów fit, czyli takich zdrowszych wersji. No i też zajrzyjcie do naszej serii, którą zaczęliśmy z Mariuszem, czyli do serii naszej wspólnie przygotowywanej we dwójkę śniadaniowej. Dzięki Wam serdecznie za uwagę. Widzimy się w kolejnych filmach. Pa!